Dzień dobry, witam wszystkich widzów w kolejnym odcinku. Słuchajcie, u mnie piękny poranek, myślę, że koło dziewiątej, dosyć wcześnie. I chyba piątek. W każdym bądź razie tematem dzisiejszego odcinka, jak będzie widać pewnie na miniaturce, jest moje nowe mieszkanie, moje nowe lokum, więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania, zostańcie do końca. I jeszcze dodam tylko na początku, pokażę Wam, jest taka droga dojazdowa, bym to powiedział szutrowa, polna, tak? No i dosyć daleko od centrum, ale wygląda na to, że jakiś tutaj przy większych deszczach nie będzie większych powodzi. Jest tu, widzę, mocno ubite, utwardzone, więc nie powinno być problemu z dojazdem, aczkolwiek jest trochę daleko od centrum. A na początek króciutkie ujęcie, tak to wygląda z zewnątrz, wejście frontowe. Zapraszam do środka. No i wchodzimy. Proszę zobaczyć, panie. Czyż to nie piękne? Tu będzie living room. Już wiem, tam dalej kuchnia. Zaraz wam wszystko pokażę. Pomalutku. Jak widać, jest obszerne. No i oczywiście, jak widać, nieumeblowane, ale to większego problemu nie ma. Tutaj zaplecze kuchenne. Tutaj sypialnia. Ogromna. Proszę. Także po królewsku będzie. No dobra. To wchodzimy na górę. A na górze toaleta z sypialnią. No ta sypialnia jest troszeczkę mała, ale coś tutaj wygospodarujemy na jakieś fanty. Tak to wygląda. Toaleta, prysznic. I tutaj druga sypialnia. Też oczywiście z toaletą. O, taka dziecięca bardziej. Właściwie te dwie małe. Ale w przyszłości się powinno przydać, wykorzystać. Tak z góry. Tak się prezentuje. Słuchajcie, ja już jestem na mieście. E, tak naprawdę to na kolejne spotkanie zmierzam. E, no widzieliście na tych poprzednich ujęciach, jak to wygląda. Ja tak prawdę mówiąc nie spodziewałem się, że tam jest tyle aż do roboty. Kto sprytniejszy, to zauważył. Nie ma kranów, wiatraków, klimatyzacji. Tam trzeba sporo, sporo włożyć pracy. A tak naprawdę to nie chcę też wynająć, tylko chcę to sprzedać. Dokładnie za sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pewnie też można negocjować cenę, więc powiem wam, że ostro się napaliłem ze wcześniejszych zdjęć, a rzeczywistość okazuje się troszeczkę inna, ale są jeszcze inne, może i lepsze. Słuchajcie, dobra, ja idę zarobić tak naprawdę to parę krypto.
Słuchajcie, i pokażę Wam, może od tyłu zacznę. Kolejny dom. Tak to wygląda. Jest to w zabudowie szeregowej. Znaczy w szeregowej, oddzielone murem, jak widać. Kolejne. Ale zacznę tak to filmować dla Was. E, słuchajcie. No nie ma dużo przestrzeni wokół domu, jak widać. Tym razem jest to domek bez basenu. A później wszystko wytłumaczę. Podzielę się trochę informacjami, co mi się udało dzisiaj zdobyć. A tak od frontu. Tak domek wygląda. No i tak jak tutaj widać, no nie jest szeregowy, jak powiedziałem, tylko po prostu domek koło domku, jak tutaj na ulicy. Ulica bardzo spokojna. Fakt, że bardzo daleko od centrum, jakieś pół godziny. No. I zaraz zajrzymy do środka, pokażę, jak to w środku wygląda. Zaplecze to się chyba niedawno wyprowadził. O, sofa. No dosyć duży ten living room. Także tutaj pokazywałem przed, z tyłem jeszcze zajrzymy na górę. No tutaj na górę. Jak to wygląda, tak jednym ujęciem postaram się Wam to pokazać. Eee, słuchajcie, tu pewnie będą sypialnie. Mm. Tak, tu jedna jest, jak widać, dosyć obszerna. Tutaj jeszcze z takim ujęciem. Toaleta z prysznicem. Jakiś balkonik pewnie. O, nawet trzy sypialnie. Dobra. Widać, że ktoś tu niedawno urzędował. Pewnie chłodniej, <laughs> tak mi się wydaje, w tej sypialni spali. I kolejna sypialnia, także tak to wygląda ten no domek jednorodzinny, można powiedzieć. Słuchajcie. Co do ceny poinformuję może później. Okej. Słuchajcie, te e, mieszkanie, które pokazywałem, to jest, e, nie wiem czy mówiłem, sześćset pięćdziesiąt, cena sześćset pięćdziesiąt, ale tylko do wynajmu, więc jakby troszeczkę mnie to nie interesuje.
ដូចជាអត់អីទេបងភ្ញៀវ អត់គាត់មើលទូរស័ព្ទ ទេ អត់អី អឺអាច សុំឥឡូវបាន ឥឡូវខ្ញុំនៅមួយ ភ្ញៀវស្រាប់ ចា
Chociaż jest całkiem, jak widać było, przyjemne, okolica bardzo cicha, przyjemna, spokojna, e, czyli jest do negocjacji sześćset pięćdziesiąt, bo potem zapomnę.
ចាចា បងសូមសូ location មួយណាបង ចាំខ្ញុំ add Telegram ទៅ
A jedziemy już we właściwe miejsce, gdzie dojdzie pewnie do transakcji. Już to czuję, wiem. Tu właściwie będą dwa miejsca, także zostańcie do końca, czekajcie.
ចាចា បង
Słuchajcie, a ja już jestem w kolejnym miejscu. Raczej to też nie jest to miejsce docelowe, ostateczne, moim zdaniem, ale już Wam pokażę, bo z rozpędu. Słuchajcie, bardzo daleko od centrum. W każdym bądź razie czuć tą naturę tutaj. I, i już wiem, że w takich miejscach mogę oglądać swoje motylki. Także poczekamy jeszcze na, na landlorda, właściciela posesji i zaraz Wam pokażę. Zajrzymy do środka. Jesteśmy w środku już. Tak wygląda kuchnia. Zaraz Wam tutaj pochodzę, więcej pokażę. Hmm. Ładnie. Widzę, że ciągle jest tutaj to w remoncie. Dobra. Dobra, jeszcze wejdziemy do góry. Pokażę Wam też z zewnątrz, jak to wygląda. O, taki widok z okna. Tak się prezentuje. No i dobra. Wiecie, zobaczmy, zajrzyjmy tutaj. Sypialnia. Sypialnia. Tak chciałbym, żeby tutaj to ujęcie zrobić Wam jak najbardziej. Jest wyjście na taras. Tutaj wanna, jeszcze z tego ujęcia. I tu garderoba. Słuchajcie, przejdźmy obok, naprzeciwko druga sypialnia. Zobaczcie jeszcze raz, jak to ładnie się prezentuje. Sama przyroda. Tu pewnie łazieneczka będzie. Ta prysznic sam. Jak widać, wszystko nowe. Garderoba. Tu pewnie będzie prysznic czy toaleta. Ta. No i taka sypialnia. Tak to wygląda. No widać, że wykończenie, wiecie, widać, że to wykończenie wszystko takie w stylu zachodnim. Chociaż to nie wiem, czy pasuje akurat beton. Zobaczcie. Wstajesz tego, biegniesz do łóżka. Trzeba to jakoś obudować.
No ale jak widzicie, same mieszkanie jest, jest super. Jeszcze tutaj zejdziemy na dół, pokażę Wam, jak to wygląda. Czasami jest tak, że po prostu te warunki, mieszkanie jest ładne, ale z dogadaniem się co do ceny czy innych rzeczy jest kłopot. I no nie zawsze to się, że tak powiem, sprawdza. Jeszcze tutaj takie ujęcie. Słoneczko teraz ładnie świeci, także na pewno to powinno w kamerze ładnie wyglądać. Czyli trzecia sypialnia i tutaj już pokazywałem living room. Tak to wygląda. A potem postaram się podsumować, tak gdzieś tam cenowo, powciskać jakieś informacje w międzyczasie Wam. Z tego, co się dowiedziałem, to właśnie ogólna, średnia cena za metr kwadratowy mieszkania, tutaj przynajmniej w Siem Reap, zależy to oczywiście od wielu, wielu różnych czynników, to jest sto sześćdziesiąt dolarów za metr kwadratowy. Także tak informacyjnie. Słuchajcie, tutaj chce właściciel tysiąc pięćset za miesiąc, ale tylko wynajem wchodzi w grę, nie kupno, więc myślę, że to też jest kwestia negocjacji jakiejś cenowej. W każdym bądź razie trochę drogo, widziałem lepsze za tysiąc pięćset. Słuchajcie, kolejne miejsce, ale się rozpadało. Ale wam pokażę za to basenik i miejsce. Taka. Też jest basenik. I tu już jest na sprzedaż. Słuchajcie, no i zapraszam do środka i zobaczcie, jaka koncepcja. <laughs> Sofa z telewizorem na takim obniżeniu. Zaraz wam tutaj postaram się przybliżyć. Toaleta. Zamknięte pewnie wyjście na zewnątrz. Słuchajcie. Jadłodajnia, jak widać. Bardzo małe zaplecze kuchenne, ale już tutaj jest kuchnia cała. O, tu jest widok na basen. Ładnie. Przestrzennie wam powiem. Tutaj pralnia. Jest tutaj zabudowane mocno, także miejsca jest sporo, ale wydaje się, wydaje się, no dobra, tu jest parter. Akurat z tej strony jest na bliźniak. Takie samo, taki sam domek, ale to nie przeszkadza, bo to tylko z jednej strony. Słuchajcie, dobra, spróbuję znaleźć gdzieś, gdzie tu jest góra jakaś i pójść na górę, chyba że nie ma.
No dobra, znalazłem schody. Już wejdziemy na górę. Postaram się tutaj pokazać. Z góry jest taki widok. Ta ziemia tutaj to jest najprawdopodobniej też do użytku tego domku. Pewnie coś tu uprawiają, nie wiem co tam. Czy ja dobrze widzę, pomidory. W każdym bądź razie, słuchajcie, żeby wam to pokazać. O, dokładnie. Słuchajcie, taki, także mówię, tutaj ta ziemia jest do, do użytku. Słuchajcie, idźmy dalej. Już pewnie będą same sypialnie, ale postaram z balkonem. Jedna sypialnia z wanną. Trzy sypialnie. Kolejna sypialnia. Tu trochę ciemniej. Jak ktoś lubi ciemne sypialnie. Jeszcze raz pozdrawiam. Z prysznicem. Ładnie czysto też widać, zobaczcie, to wykończenie takie, takie dobre, solidne. Nie wydaje się to być zbyt, zbyt stare. Chociaż tutaj jest bardzo mało ta sypialnia. Wiecie, to jest dwa i pół metra i ściana. I kolejna sypialnia trzecia. I tak się prezentuje, już obszerniejsza. Z szafą. I tu kolejny widok. Malutki balkonik. Nieduży. Tak to wygląda z zewnątrz. Takie krajobrazy. Ale tutaj to miejsce znów jest bardzo, wam powiem, bardzo, no nie może bardzo, ale niedaleko od Pub Street. Jakieś około dwóch kilometrów, także dosyć blisko centrum ten domek. I ten jest na sprzedaż. I tutaj się skupimy w późniejszych ujęciach i omówię wszystkie rzeczy. Słuchajcie, więc powiem tak, podsumuję. Dużo może nie pokazałem z tego domu, ale I taken. Biorę. Oczywiście jest milion spraw do załatwienia w związku z tym tutaj. Na pewno poinformuję przynajmniej część w tym odcinku, także zostańcie do końca. No ujęcie właściwie od frontu. Tak to wygląda. Tutaj się wchodzi, jest brama. Niewiele widać. <laughs> Nie ma okien, jedno. Ale to nie przeszkadza. Jest, są, zapewniam Was, że są dobre wibracje.
Mam własne drzewo, a tutaj własną palmę mam i małe palmy. Piękne miejsce. Bardzo pozytywne wibracje. Słuchajcie, trochę się rozpadało, więc schowałem się pod drzewem. Wstępne, króciutkie podsumowanie. Na początku odcinka dzisiejszego, to co pokazywałem mieszkanie, nie do końca mi się coś tam spodobało, choć same mieszkanie jest bardzo ładne, nieumeblowane. No fakt, jest to jakieś tam problematyczne, bo trzeba wszystko kupywać nowe. W każdym bądź razie nie spodobało mi się, bo tam nie było kontaktów, jakby tych takich rzeczy. Po prostu trzeba przy pewnych rzeczach uważać, przy kupnie szczególnie mieszkania, jak to jest zostawione. Coś mi tam po prostu nie spykło, nie podpasowało, jak to się mówi kolokwialnie, i, i, i dałem sobie spokój. Więc, a myślałem, że wstępnie, że, że to jest to. I generalnie e, pozostałe mieszkania, co w dzisiejszych ujęciach, w vlogach, w vlogu dzisiejszym oglądaliście, e, to były, tak jak wspomniałem, raczej do wynajęcia mieszkania, a się skupimy tutaj, będę opowiadał już pod koniec odcinka dzisiejszego, opowiadał o tym mieszkaniu ostatnim, które widzieliście w tych ostatnich ujęciach. Słuchajcie, no kupujemy to mieszkanie, to znaczy, no kupujemy, to jest właściwie odpowiednie słowo, bo razem z P I D. Same mieszkanie kosztuje dwieście dwadzieścia pięć tysięcy dolarów oczywiście. Na pewno czeka nas, na pewno czeka nas kilka dużych, kilka dużych spraw związanych z dokumentami i tak dalej. Generalnie, czy można kupić? Tak, można kupić. Powiem pokrótce, nie będę wnikał w jakieś tam szczegóły, co by było, gdyby. Można kupić mieszkanie. Agencja zaproponowała, zaproponowała nam w akcie notarialnym dodatkowy akt notarialny do umowy kupna, gdzie będziemy mieli po pół. Oczywiście, że no, nie będzie mnie mogła wyrzucić z tego mieszkania, czy sprzedać nawet. Także dalej nie wnikam w inne jakieś tam teorie spiskowe. Słuchajcie, będę też informował, jeszcze postaram się jakichś takich ciekawostek tutaj, informacji praktycznych podać widzom, także zostańcie ciągle do końca. A ja już się późno zrobiło, bo jest popołudnie. Eee, kilka spraw na mieście, szybkich, wracam do domu, być może lekki odpoczynek i zobaczymy się już chyba raczej wieczorem. I słuchajcie, króciutki przerywnik do dzisiejszego odcinka, to znaczy w innym temacie się tutaj chciałem wypowiedzieć, kilka zdań dosłownie. Trochę się tutaj pozmieniało u mnie, jeżeli chodzi o kanał YouTubie, YouTube, tak? I w związku z tymi zmianami chciałem poinformować widzów, którzy są od początku, którzy dołączyli później z tego miejsca i z tej okazji, właściwie może nie okazji, Podziękować za oglądanie, za bycie ze mną, za oglądanie odcinków tych wszystkich, no i uczestniczenie, czy tam uczestniczenie w odcinkach, czy w streamach. Także no, dziękuję jeszcze raz. Słuchajcie, a dlaczego tak dziękuję? Ponieważ, tak jak powiedziałem, troszeczkę się zmieniło. Kto obserwuje uniwersum tutaj, to wie mniej więcej, czy może się domyśleć, pewnie wyciągnie jakieś wnioski. Kto nie obserwuje, no to, to trudno, to nie obserwuje. E, tych odcinków będzie po prostu już mniej, zdecydowanie mniej. Także pewnie na pewno jeszcze kilka będzie. E, I zobaczymy oczywiście, gdzieś tam całkiem się nie, nie ucinam, tak, nie zakańczam tutaj działalności YouTube'owej. Na pewno odcinki będą, z tym, że rzadsze, także już ta częstotliwość tych odcinków podejrzewam, że w ogóle spowoduje do minimalnej, minimalnej oglądalności, która i tak uważam jest w tej chwili. To samo dotyczy też streamów. Streamów będzie coraz mniej, coraz rzadziej i, i zobaczymy, jak to się rozwinie. W każdym bądź razie, podsumowując, nie zamykam działalności YouTube'owej, ale to będzie wszystko już tutaj bardzo, bardzo rzadkie. Także taka wstawka tutaj dla widzów, informacja. A ja zajmuję się dalej to, co, to, co muszę zrobić.
Dzisiaj taki zwariowany dzień, ale jeszcze Wam pokażę. To jest mój obiad dokładnie. Jest koło godziny piętnastej, przed piętnastą. Niestety yy, muszę na szybko tak zjeść. Taki obiad akurat w formie kanapeczek, jak tu widać. Najważniejsze, że to jest smaczne i wszystko świeżutkie. Pomidorki od babci z ogródku. Bułeczka bardzo świeża, dzisiejsza, szyneczka i serek żółty. Smacznego.
No i witam wszystkich widzów ponownie, jak widać pod wieczór. Słuchajcie, postaram się tutaj w tym naszym tradycyjnym spacerku podzielić się jeszcze kilkoma praktycznymi informacjami z widzami. I, i tak nam upłynął cały tutaj praktycznie dzień. Więc wracając jeszcze do informacji mieszkania, słuchajcie, no jakby tutaj potwierdzili mi dzisiejsi, w dzisiejszych informacjach agenci, że tak faktycznie biały no nie może kupić na siebie dom jednorodzinny albo grunt, ale może to zrobić z Khmerem na spółę, tak zwanym lokalsem. I powiem tak, że do tego, żeby na przykład zabezpieczyć się tak, żeby biały, no osoba biały, ekspat, mam wiadomo o, co, o kogo chodzi, o ludzi, którzy tutaj chcą się przesiedlić. E, można to zrobić, zabezpieczyć się aktem. To znaczy tak, w agencji mi powiedziano, że zabezpieczają się aktem notarialnym, tak żeby nie można było właśnie wyrzucić czy sprzedać bez podpisu.
Także w różne teorie też spiskowe tam się nie ma co zagłębiać. Generalnie jak ktoś jest zainteresowany, to takie są informacje. Wiadomo też, że najlepiej sobie sprawdzić w ogóle, jeżeli ktoś się przymierza do jakiegoś kupna, tak, nieruchomości czy czegoś większego, gruntu, najlepiej to sprawdzić w kilku agencjach, poczytać strony rządowe i, i po prostu zasięgnąć jak najwięcej informacji w tym kierunku. A ja tak jak powiedziałem, słuchajcie, wieczorny spacerek tradycyjny. A ja też dzisiaj miałem okazję zobaczyć troszeczkę gruntów na sprzedaż w obrębie miasta tutaj Siem Reap. Słuchajcie, jedna z ofert wydała mi się bardzo ciekawa, ponieważ to było tysiąc metrów kwadratowych, czyli jeden hektar, sto arów, tak? O ile dobrze pamiętam, możecie mnie poprawić, jeden ar to sto metrów kwadratowych i cena tego, yy, cena tej ziemi, tak, za grunt yy, dziewięćdziesiąt pięć dolarów za metr kwadratowy, także wydaje się dosyć, dosyć atrakcyjna. Już nie nagrywałem tego, ale jakby ktoś tam był zainteresowany, nie ma problemu, mogę podjechać, nagrać, udzielić informacji. W każdym bądź razie grunt, no sam grunt, tak? Pod inwestycje, pod budowę, pod uprawę, cokolwiek kto jak sobie życzy. A Paidi swoje lokalne wyroby garmażeryjne kupuje na dzień jutrzejszy. Na lunch już. To chyba głowa świniaka, tak mi się wydaje. Ucięte, czy uszy. Tak to wygląda. Słuchajcie, a tutaj wam podejrzę jakaś impreza w restauracji. E, taka raczej coś, nie wiem, czy będziecie widzieć, coś związane z weselem. Może jakiś obchodzą jakąś rocznicę wesela, ale się fajnie bawią. Słychać muzykę, nie wiem, czy słyszycie. W każdym bądź razie ludzie się tu bawią. Szczęśliwi. Moi drodzy, powiem szczerze, wymęczył mnie trochę ten dzisiejszy dzień. Pewnie też nie mało materiału nagrałem i ten odcinek wyjdzie dosyć długi, podejrzewam. Także czeka mnie jeszcze pewnie jakieś dobre godzina, dwie może składania tego odcinka, edytowania. Więc tutaj czym prędzej się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że z tego całego chaosu widzowie będą jednak zadowoleni, obejrzą. Odcinek się spodoba dzisiejszy. Oczywiście zapraszam do komentarzy. Jak czegoś nie powiedziałem, czy nie dopowiedziałem, czy się pomyliłem, możecie napisać zawsze w komentarzu albo się skontaktować mailowo. Mail zawsze w opisie. I to tyle, bo zrobiło się tak naprawdę dosyć późno, jest koło dwudziestej pierwszej.
Więc po prostu zwyczajnie wracamy do domu i dzisiaj spać. No jeszcze mnie czeka trochę pracy. Także pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym odcinku lub streamie. Trzymajcie się, hej.